Czasem, gdy chcemy określić na przykład okres trwania czegoś lub na przykład mm, dozwolony zakres pewnej rzeczy, pojawiają się pewne niejasności. Na przykład miałam szlaban od niedzieli do czwartku. Do końca możemy być pewni, czy w czwartek ta osoba była już wolna, czy jednak jej szlaban trwał jeszcze przez cały czwartek. Bo na przykład przyjmujemy do naszej agencji modelki do stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu. Tutaj też mogłyby wyniknąć pewne niejasności w związku z tym, czy sto siedemdziesiąt centymetrów jest jak najbardziej akceptowalne, czy taka osoba raczej już odpada. W matematyce za to jest to zawsze konkretnie określone przez pewne symbole matematyczne. Zapraszam do oglądania. Sytuacje, o których powiedziałam na wstępie, nawiązują do tak zwanych przedziałów liczbowych. Ale zanim o nich, powiemy najpierw o czymś takim jak zbiory. Jest to pojęcie szersze, bardziej ogólne niż przedziały. Pojęcie zbioru jest tak zwanym pojęciem pierwotnym w matematyce, czyli że jakby nie da się go zdefiniować, bo zakłada się, że każdy rozumie to intuicyjnie. Zbiór więc jest rozumiany jako kolekcja, zestaw złożona z pewnych elementów. Tymi elementami wcale nie muszą być liczby, dlatego zacznę od zbiorów nieliczbowych. Mamy dwa zbiory, nazwane zbiorem A i zbiorem B. Zbiór A zawiera w sobie kwiatek, serce, kwadrat i liczbę k. Zbiór B zawiera w sobie serce, liczbę k i kropkę. Na dole są wymienione elementy tych zbiorów w taki sposób, w jaki będziemy wymieniać elementy zbiorów liczbowych. Każdy zbiór posiada swoją tak zwaną moc, która jest równowarta ilości elementów w tym zbiorze. Możemy zapisywać ją na dwa sposoby, albo z dwiema kreskami nad literą, albo z modułami po bokach litery. Moc zbioru A jest równa cztery, moc zbioru B jest równa trzy. Dalej mamy przykłady zbiorów już liczbowych. Jak widzicie, istnieją również zbiory jednoelementowe, czyli o mocy jeden, jak i również zbiory, które nie posiadają żadnych elementów. Nazywamy takie zbiory zbiorami pustymi i oznaczamy takim symbolem. Zbiory można określać również słownie, na przykład zbiór liczb naturalnych mniejszych od sześciu. Elementy takiego zbioru będą wyglądać w ten sposób. Z kolei ten zbiór można określić naturalne dzielniki liczby dwanaście, a z kolei ten dzielniki liczby dwanaście. Bo mówiąc dzielniki jakiejś liczby, możemy też mówić o opcji ujemnej. Możemy też określać relacje między danymi zbiorami. Na przykład w przypadku zbiorów C i D wiemy, że zbiór D jest podzbiorem zbioru C. I taką relację oznaczymy wtedy takim symbolem. Czyli D zawiera się w C. Zbiory mogą też być rozłączne, czyli nie zawierać żadnych wspólnych elementów, tak jak te. Albo tak zwane przecinające się, czyli posiadające jakieś elementy wspólne. Jest też takie coś jak zbiory równe. Są to zbiory, które mają po prostu te same elementy. Na przykład gdy powiem o jednym zbiorze zbiór liczb dodatnich parzystych, a o drugim zbiorze zbiór wielokrotności liczby dwa. Będą to zbiory o tych samych elementach, czyli będą sobie równe.
I w związku z tymi właśnie relacjami można wykonywać działania na zbiorach. Wrócę teraz do naszych zbiorów nieliczbowych i pokażę na nich cztery działania. Od góry. Iloczyn zbiorów, czyli ich część wspólna, suma zbiorów, czyli wszystkie elementy, które wystąpiły w którymkolwiek zbiorze i różnice. A odjąć B, B odjąć A. No i widać, częścią wspólną tych obu zbiorów jest serce i literka K, sumą kwiatek, serce, kwadrat, literka K i kropka. I uwaga, różnicą A odjąć B są wszystkie elementy, które wystąpiły w zbiorze A, ale nie wystąpiły w zbiorze B. Czyli ze zbioru A wywalamy to, co wystąpiło również w B. I zostaje nam kwiatek i kwadrat. To jest właśnie ta różnica. Z kolei B odjąć A jest to tylko kropka. Teraz na przykładzie naszego zbioru C i D. Zauważcie, że w momencie, gdy zbiór D zawiera się w zbiorze C, iloczynem, czyli częścią wspólną tych obu zbiorów, jest to samo, co zbiór D. A z kolei sumą tych zbiorów tak naprawdę zbiór C. No i gdy chcemy zapisać różnicę D odjąć C, wychodzi to oczywiście zbiór pusty, ponieważ zabierając zbiór C ze zbioru D, zabieramy tak naprawdę wszystko, co w nim jest. No i zwróćcie jeszcze uwagę na działania w zbiorach rozłącznych. Iloczynem takich zbiorów będzie oczywiście zbiór pusty, bo nie zawierają żadnych wspólnych elementów, a z kolei w momencie wyliczania różnicy, na przykład F odjąć G, F tak jakby wcale nie zostanie naruszone, więc zostaną te same elementy, co były w samym zbiorze F. I odwrotnie, G odjąć F jest tym samym co G. Zbiory, które teraz pokazywałam, były zbiorami tak zwanymi skończonymi, czyli o konkretnej ilości elementów. Są też zbiory nieskończone, czyli takie, w których elementów nie da się zliczyć, bo jest ich nieskończenie wiele. Przykładem takiego zbioru może być na przykład zbiór wielokrotności jakiejś liczby, na przykład liczby trzy. Oczywiście nie da się wypisać wszystkich jego elementów, ale jeśli byśmy chcieli w jakiś sposób zapisać ten zbiór, można zrobić to tak. Zapisać kilka pierwszych elementów, tak żeby ktoś, kto to odczytuje, mógł się domyślić, jakie elementy będą dalej, po czym zapisać trzy kropki. Pod spodem zapisałam symbole kilku podstawowych zbiorów nieskończonych, których się często używa. Zbiór liczb całkowitych, rzeczywistych, czyli wszystkich, które w ogóle istnieją, dodatnich, naturalnych, naturalnych dodatnich. Czym się różnią te dwa zbiory? Tutaj jest zero, tutaj go nie ma. I zbiór liczb wymiernych. Wymierne liczby to takie, które da się zapisać w postaci ułamka zwykłego. Liczbą niewymierną jest na przykład liczba pi albo dowolny pierwiastek, którego nie da się wyliczyć. Na przykład pierwiastek z trzech czy pierwiastek z pięciu. A co jeśli powiemy zbiór liczb większych od szesnastu? Tutaj nawet nie da się zacząć wypisywać elementów, tak jak to było w poprzednim zbiorze, ponieważ tutaj nie mówimy o liczbach całkowitych, tylko o wszystkim też, co się mieści między tymi całkowitymi liczbami, czyli wszystkie ułamki, jakie tylko sobie wymarzymy tak naprawdę. W związku z tym takie coś nazywamy już przedziałem liczbowym. I zapisuje się to w taki sposób. Liczba, od której zaczynamy, bądź minus nieskończoność, średnik, liczba, na której kończymy, bądź plus nieskończoność. No i teraz przechodzimy do kwestii, o której mówiłam na samym wstępie, czyli kiedy szesnastka się wlicza, a kiedy nie.
Gdy przed szesnastką zostanie zapisany taki zwykły nawias, tak zwany otwarty, świadczy to o tym, że szesnastka nie wlicza się do tego przedziału, czyli wszystko co minimalne większe od niej już tak, ale sama szesnastka nie. W przypadku takiego nawiasu trójkątnego, zwanego zamkniętym lub domkniętym, świadczy to o tym, że szesnastka już wlicza się do tych wartości. I tu mamy trzy przykłady różnego zapisu przedziałów o tych samych liczbach końcowych. To byśmy przeczytali przedział obustronnie otwarty od piętnastu do dwudziestu, to przedział obustronnie domknięty od piętnastu do dwudziestu, a to przedział lewostronnie domknięty od piętnastu do dwudziestu. No i oczywiście mógłby być też przedział prawostronnie domknięty. No i podam teraz następne przykłady przedziałów i działania na nich. No i mamy dwa przedziały, jak widzimy tak zwane przecinające się. Szukając części wspólnej tych przedziałów zastanawiamy się, jaki zakres liczb mieści się i tutaj, i tutaj. Widzimy, że od pięciu do siedmiu, ale bez piątki i bez siódemki, więc taki zapis. Sumą jest wszystko od dwóch do jedenastu łącznie z tymi końcowymi liczbami. I uwaga, A odjąć B. Bardzo wiele osób ma problemy z tym działaniem, jeśli chodzi o przedziały, ale tak naprawdę jest to banalnie proste. Tak samo jak było w zbiorach. Z A mamy wyrzucić wszystko, co było też w B. Jeśli mamy wątpliwości, czy przy piątce mamy postawić otwarty nawias czy domknięty, zastanawiamy się, czy ta piątka należała do B. Nie. W takim razie, skoro do B nie należała, to jej nie zabieramy z A. Czyli w A zostaje, więc domykamy nawias. Podobna sytuacja w przypadku B odjąć A. Jeśli mamy sytuację, że jeden przedział zawiera się w drugim, wygląda to w następujący sposób. Część wspólna tych przedziałów, jak widzimy, jest tym przedziałem po prostu mniejszym, suma jest tym większym przedziałem. Gdy od naszego C odejmujemy D, musimy wyrzucić zakres liczb od minus jedynki do dwójki, włącznie z tymi liczbami. W takim razie przedział C zostaje rozbity na dwie części, od minus pięciu do minus jednego obustronnie otwarte i od dwóch do sześciu prawostronnie domknięte i sumujemy te przedziały. W momencie odejmowania C od D nie zostaje nam nic, czyli zapisujemy zbiór pusty. I jeszcze inna sytuacja, przedziały rozłączne. Wiadomo, że części wspólnej one nie posiadają, więc ich tak zwany iloczyn okaże się zbiorem pustym. Suma tych przedziałów będzie po prostu sumowaniem tych dwóch przedziałów. W momencie odejmowania jednego przedziału od drugiego nic się tak naprawdę nie zmieni, bo te przedziały w żaden sposób na siebie nie nachodzą, nie wpływają na siebie. Jeszcze zapisałam taki przykład, żeby później nikt nie miał wątpliwości w przypadku takiej sytuacji. Zauważcie, że jedyne co łączy te przedziały jest tylko jeden element, jedynka. W takim razie część wspólna to jest zbiór jednoelementowy, jedynka. Sumą jest wszystko od minus nieskończoności do pięciu. No a w momencie odjęcia jednego zbioru od drugiego zostają prawie te same zbiory, bo po prostu zabierana jest jedynka. W tym przypadku te skrajne liczby, czyli początkowa i końcowa, są identyczne. Przedziały różnią się jedynie nawiasami. W związku z tym zauważcie, że w momencie odejmowania zbioru J od zbioru I zostają nam dwa konkretne elementy, piętnastka i dwudziestka. No i oczywiście w momencie odejmowania przedziału I od przedziału J zostaje nam zbiór pusty, ponieważ cały przedział J zawiera się w przedziale I. No i jeszcze taki przykład przedziałów przecinających się. Proszę sobie grzecznie zatrzymać i popatrzeć.
W przypadku, gdy mamy takie hieroglify, musimy najpierw oszacować, ile są warte te skrajne liczby. Tutaj podałam ich zaokrąglenie. Ten symbol oznacza tak zwane wynikanie, czyli że z tych faktów coś wynika. No i z nich wynika, że przedział n zawiera się w przedziale m. Teraz, gdy to już wszystko wiemy, możemy sobie mniej więcej zaznaczyć na osi, gdzie się znajdują podane przedziały. No i patrząc na oś, działania są już banalnie proste. I jeszcze pokażę takie coś, jak można z dwóch informacji zapisanych za pomocą nierówności stworzyć jedną, zapisaną na przykład przedziałem. Tu wyszły przedziały, tu akurat jedna liczba tylko pasowała, a tutaj zbiór pusty. To wszystko z podstawowych rzeczy w tym temacie. Zapraszam do subskrypcji na Fejsa. Siema.